Kilka dni temu na naszym kanale udostępniliśmy film o weselu. Zastanawialiśmy się wtedy, w jakim kontekście może wystąpić ta lektura na egzaminie maturalnym. Ponieważ ta konwencja bardzo Wam się spodobała, poprosiliście o opracowanie innych lektur właśnie w takiej samej formie. Więc dzisiaj bierzemy na warsztat pana Tadeusza. W takim razie, jeśli na maturze pojawi się pan Tadeusz, jak mógłby brzmieć temat maturalny? Nazywam się Iwo Scelina. Jestem autorem kursów maturalnych i ekspertem na platformie Matura na maksa. Od ponad dwudziestu pięciu lat jestem nauczycielem i egzaminatorem. Pomogłem przygotować się do egzaminu już tysiącom uczniów. A teraz chcę pomóc również Tobie. Pan Tadeusz, ostatni zajazd na Litwie, epopeja narodowa. Oczywiście wiemy to wszyscy. Sporo informacji na temat pana Tadeusza traktujemy jako pewnego rodzaju pewniki, ale niespecjalnie wiemy, co tak naprawdę oznaczają te treści, które kryją się za tytułem, podtytułem, za informacją na przykład o narodowości epopei, jaką jest pan Tadeusz. Więc zastanówmy się w ogóle nad tym, o czym tak naprawdę pan Tadeusz jest, bo może się okazać, że to będzie kluczem do niektórych z tematów maturalnych. Gdy patrzymy na pana Tadeusza i na zamysł autorski Adama Mickiewicza, o czym ten tekst ma być, to tak naprawdę jesteśmy w stanie stwierdzić, że jest to utwór o Litwie, bo przecież to już pojawia się jako pierwsze słowo, wyznacznik tematyki na początku tekstu. Litwo, ojczyzno moja. Biorąc to pod uwagę, pan Tadeusz mógłby być wykorzystany w temacie, który brzmi: czemu służą obrazy przyrody w literaturze? Pan Tadeusz sporo miejsca poświęca obrazom przyrody, bo tak naprawdę Mickiewiczowi zależało na tym, żeby oddać piękno Litwy, tego rejonu, który w tamtym czasie uznawany był za niezwykle polski. I warto tutaj pamiętać, że mówimy o Litwie nie jako o państwie, tylko o przestrzeni, gdzie w tamtym czasie, na początku wieku dziewiętnastego, tak naprawdę zachowało się najwięcej tradycji, które są związane z polską szlachtą. Dlatego możemy stwierdzać, że właśnie Litwa jest tym najbardziej polskim rejonem Polski w tamtym czasie. Więc Litwa dla Mickiewicza była przestrzenią, która zachowywała najwięcej tradycji. Była najbardziej polskim obrazem tej rzeczywistości, w której dorastał Mickiewicz. A przyroda? Czemu może służyć obraz przyrody? To wspaniała przestrzeń. To przestrzeń, w której się dorasta. I jak Mickiewicz pisze w swoim tekście, to jest ta przestrzeń, do której chętnie wraca. Wraca do pól, wraca do łąk, wraca do lasów, bo tam się wychował. To zjednoczenie człowieka z przyrodą było czymś zupełnie naturalnym.
Możemy mieć wrażenie, że Soplicowo i życie w Soplicowie jest zbudowane według pewnego rodzaju schematu ustanowionego już wcześniej, chociażby przez Kochanowskiego. Wsi spokojna, wsi wesoła. To właśnie w ten sposób Mickiewicz pokazuje życie ludzi w Soplicowie, które jest połączone w pewien sposób w symbiozie, istnieje razem z przyrodą. Przyroda jest tym najbardziej bliskim człowiekowi środowiskiem. Mickiewicz pokazuje, że to tam można odpocząć i tam można znaleźć wszystko, co człowiekowi jest potrzebne do życia. To przyroda zapewnia codzienność. To przyroda zapewnia dostatek. Zatem obraz przyrody w Panu Tadeuszu to obraz w pewien sposób Polski. Polski, która jest w stanie funkcjonować sama dla siebie, która może zapewnić dobrobyt obywatelom. To przestrzeń, w której można dorastać i można podziwiać zarówno pola, łąki, jak też tajemnice, które się kryją na przykład w ostępach leśnych. Warto zauważyć, że Mickiewicz wiele miejsca poświęca właśnie na to, żeby opisywać to, co pamięta z dzieciństwa. Obraz matecznika, obraz dwóch stawów, które rozmawiają ze sobą jak kochankowie, grzybobranie. To wszystko buduje pewną codzienność, która jest zwyczajem w tamtym czasie. Codzienność funkcjonowania w bliskości przyrody. Rzeczywiście to jest istotny temat w Panu Tadeuszu, bo Adam Mickiewicz tak naprawdę nie ucieka od rzeczy codziennych. Zajmowanie się przyrodą, zajmowanie się tymi sytuacjami, które są związane na przykład z uprawą pola, z uprawą ogrodu, to coś, co jest przecież codziennością życia na wsi. I Mickiewicz to również próbuje podkreślić w swoim tekście. Ponieważ mamy sporo elementów codzienności, moglibyśmy się zastanawiać nad tym, i taki temat maturalny również przecież mógłby się pojawić, jaką funkcję pełni codzienność w sztuce. Po co w ogóle Mickiewicz wykorzystuje codzienność? Dlaczego pisze o tych wszystkich podstawowych, pierwszych, normalnych sytuacjach związanych z kontaktem z przyrodą? Dlaczego pisze o przygotowywaniu kawy? Dlaczego pisze o chodzeniu na grzyby? Dlaczego pisze o muchach? Przecież to są takie sprawy banalne, błahe. Czy to zasługuje w ogóle na miano czegoś wielkiego, wspaniałego, co nazywać możemy epopeją narodową? Codzienność w Panu Tadeuszu pokazuje nam, że Polacy potrafili w tamtym czasie prowadzić życie ziemiańskie, które jest życiem dostatnim, spokojnym, życiem, które wprowadza pewien ład i harmonię w strukturę całości wsi. To życie, które jest zdeterminowane małymi, drobnymi rzeczami. Zauważ, że to właśnie te drobne spotkania, te drobne sprawy dnia codziennego, zwyczajne, tak naprawdę są pokazane jako wartość. Wartość dla życia tamtych ludzi. O tym właśnie wspomina Mickiewicz. To stanowi tą strukturę działań i akcji, która dzieje się w Panu Tadeuszu. Codzienność. Dla Adama Mickiewicza wspominanie codzienności było istotne, ponieważ to był powrót do czegoś, co było normalne. Nie chodziło o to, żeby teraz przypominać sobie tylko i wyłącznie ten czas, który był związany z trudem walki, bo trud walki to zupełnie inne teksty, to zupełnie inny moment. Mickiewicz chciał wspominać ten czas, kiedy żyło się spokojnie, kiedy można było się nasycić każdą chwilą, kiedy codzienność oddawała smak życia, kiedy można było powiedzieć, że w ten sposób właśnie wygląda, mija życie szlacheckie. Więc te drobiazgi, drobiazgi dnia codziennego, te błahostki składają się na wspaniały obraz życia szlachty w Soplicowie. Więc wiemy już, że jest to życie sprzęgnięte z naturą, życie składające się z drobnych momentów, z drobnych radości codziennych. Ale warto się zapytać, czy w tym świecie nie ma czegoś szczególnie romantycznego? Jest. Przecież Pan Tadeusz to tekst romantyczny. Zatem skoro to jest tekst romantyczny, to możemy zakładać, że również romantyczne tematy są tam poruszane. A najbardziej romantyczny temat? Oczywiście miłość. Więc biorąc pod uwagę pana Tadeusza, moglibyśmy się zastanawiać, patrząc na ten tekst, nad tematem, który brzmiałby miłość, szczęście czy utrapienie człowieka. No bo rzeczywiście tych miłości różnych w panu Tadeuszu możemy widzieć kilka. To nie tylko i wyłącznie romantyczna miłość do ojczyzny, tej małej ojczyzny, bo mówiąc o Soplicowie, troszkę szerzej o Litwie, mówimy o małej ojczyźnie. Więc mamy miłość do kraju, kraju z lat dziecinnych, do tych wspomnień, do tych wyobrażeń, jak to dawniej bywało w Polsce. To miłość szczególna, to miłość patriotyczna. To miłość, która możemy powiedzieć też jest związana z nieszczęściem, bo umiłowanie ojczyzny wtedy, kiedy tej ojczyzny się nie ma, wtedy, kiedy trzeba wyjechać na emigrację, to miłość nieszczęśliwa.
I taką nieszczęśliwą miłość również nosi w sobie Mickiewicz. Ze względu na to nieszczęście rozstania przywołuje w pamięci obraz Soplicowa. Ale miłość romantyczna to również ta miłość pomiędzy dwojgiem ludzi. I taka miłość panu Tadeuszu też występuje. Spójrz na historię Jacka Soplicy. To, co dotyka jego i Ewy Horeszkówny, to typowo romantyczna miłość nieszczęśliwa. Miłość, która jest związana z wydarzeniami burzliwymi i tragicznymi, bo przecież to miłość, która nie może być spełniona. Jacek Soplica nie może zostać mężem Ewy. Nie zgadza się na to jej ojciec. Uważa, że to nie jest najlepsza partia dla jego córki. Powoduje to duży konflikt pomiędzy Horeszkami i Soplicami. Konflikt, który dodatkowo jeszcze wpływa na emocje Jacka. Jacek to typowy choleryk i ze względu właśnie na to dochodzi do tragedii. Jacek w pewien sposób w afekcie, można powiedzieć niechcący, zabija Horeszkę. Więc w historię miłości pomiędzy Jackiem a Ewą wchodzi również morderstwo. To miłość rzeczywiście, gdzie burzliwe dzieje dopisują kolejne karty tej historii. Miłość, która się pojawia w życiu Jacka Soplicy, to miłość nieszczęśliwa również z tego powodu, że dla zatarcia w pamięci uczucia do Ewy Jacek bierze za żonę inną kobietę, której nie kocha, więc kolejna nieszczęśliwa miłość. I można by się zastanawiać, czy romantyzm nie potrafił pokazywać miłości szczęśliwej. Bo to, co jest doświadczeniem Jacka Soplicy, to rzeczywiście utrapienie i w miłości niezrealizowanej, i w tej, która mogłaby być zrealizowana. Ale spójrz na inną parę, która pojawia się w Panu Tadeuszu. Miłość może być również szczęściem. Tadeusz i Zosia. Jakie szczęście wypływa z tej miłości? Oprócz tego, że na pewno fascynują się nawzajem sobą Tadeusz i Zosia, to ich miłość doprowadza do szczęśliwego zakończenia historii, która jest zaznaczona taką tragedią. Nie tylko i wyłącznie jednego człowieka. Bo miłość Tadeusza i Zosi prowadzi do połączenia Horeszków i Sopliców. Zosia z rodu Horeszków łączy się z Tadeuszem z rodu Sopliców. Konflikt, który trwa od lat, wreszcie uzyskuje rozwiązanie, szczęśliwe rozwiązanie.
A dodatkowo jeszcze ta miłość rozlewa się na innych. Zwróć uwagę na to, że w czasie zaręczyn, bo to jest przecież ostatnim obrazem, który widzimy w Panu Tadeuszu, Zosia i Tadeusz podejmują bardzo ważną decyzję. Ze względu na to, że chcą zamieszkać na wsi, to również chcą dać szczęście tym, którzy do tej pory byli ich poddanymi. Chcą uwłaszczenia chłopów. Zatem ich radość ma też wpływać na radość tych, którzy nagle staną się panami na swojej ziemi. Miłość nieszczęśliwa i miłość szczęśliwa. Pan Tadeusz pokazuje nam różne obrazy tego samego uczucia. Ale to nie tylko i wyłącznie przecież tekst o miłości. Jakie jeszcze tematy znajdujemy w Panu Tadeuszu? Gdy weźmiemy pod uwagę treść tego tekstu, możemy zauważyć, że Adam Mickiewicz buduje w pewien sposób obraz nierealistyczny. I to prawda. Przecież Pan Tadeusz wypływa ze wspomnień. To dziecięcy obraz. Po co zatem jest tworzony taki tekst? Ten tekst bardzo dobrze wpisywałby nam się w kolejny temat maturalny. Czemu służy mitologizacja w kulturze? Mitologizacja. Co to takiego jest? Na czym polega mitologizacja tekstu, mitologizacja bohatera, mitologizacja miejsca? Jest to związane z nadawaniem szczególnej rangi miejscom, bohaterom, wydarzeniom. Rangi, która często jest nierzeczywista. To odrealnienie świata, spowodowanie, że widzimy obraz zhiperbolizowany, wyidealizowany, po to, żeby nadać mu szczególnego piękna, żeby go uwznioślić. Taki był cel Adama Mickiewicza. Wtedy, kiedy opisywał Soplicowo, wtedy, kiedy opisywał Litwę, wtedy, kiedy opisywał ludzi, którzy w Soplicowie żyją, chciał stworzyć pewien mit szlachecki, opowieść o tym, jak wspaniale jest żyć w takim środowisku jak środowisko szlacheckie Zaścianka Litewskiego. To obraz, który przyjmujemy jako coś pogodnego, pomimo tego, że zauważ, sytuacje, które możemy obserwować w życiu mieszkańców Soplicowa, nie zawsze są pogodne i radosne, ale całość jest tak opowiadana, że ostatecznie mamy wrażenie, że nad Soplicowem nie zachodzi słońce. To obraz wspaniałego mitu polskiej szlachty mieszkającej w polskim zaścianku, w tym rejonie jak najbardziej polskim, litewskim, bo tam tkwi serce, korzeń sarmackiej kultury polskiej. Adam Mickiewicz stworzył nierealny obraz zaścianka i szlachty. Nierealny, bo zauważ, że wszystko układa się tam dobrze.
Że nawet spory są rozwiązywane w taki sposób, że dochodzi do szczęśliwego ich zakończenia. Bohaterowie, których moglibyśmy oceniać negatywnie, ostatecznie przechodzą przemiany. I patrzymy na nich jako na tych, którzy zmagali się wcześniej z jakimiś niedoskonałościami, a teraz, a teraz są już sympatyczni. Wszyscy się kochają. Przecież ostatnia księga pana Tadeusza właśnie taki tytuł nosi. Kochajmy się. To pewne przesłanie. Przesłanie o tamtych czasach, ale jednocześnie przesłanie do następnych pokoleń. Pomimo tych różnych sporów, które mogą nas dotykać, pomimo tych różnych nieszczęść, które wpływają na naszą historię, jedno jest pewne. Mamy do siebie mieć miłość. Mamy nawzajem siebie przyjmować z szacunkiem i z radością. Bo kogo innego mamy? Kto inny będzie w stanie zrozumieć tak naprawdę nas, naszą duszę, nasze korzenie kulturowe. Zatem tworząc pana Tadeusza, Adam Mickiewicz stworzył w pewien sposób nierealną wersję życia szlacheckiego. Zbudował mit szlachecki. Mit, który trwa od tamtego czasu do teraz. Zatem ten świat rzeczywiście jest zmitologizowany, po to, żebyśmy dostrzegli piękno w tamtej tradycji, żebyśmy dostrzegli piękno w tamtych ludziach. Piękno w tym, że codzienność, która tak naprawdę przecież wychodzi na plan pierwszy w Panu Tadeuszu, jest czymś niezwykłym. To nie jest coś, o czym należy zapominać. Codzienność to jest coś, co należałoby kultywować, coś, co należałoby podnosić w górę, nadawać szczególnego znaczenia. Dlaczego akurat Adam Mickiewicz w ten sposób na to patrzy? Dlaczego mitologizuje ludzi, przestrzeń, codzienność? Bo tego wszystkiego brakuje. Brakuje jemu i brakuje innym Polakom, którzy w tamtym czasie, gdy Pan Tadeusz jest wydawany, czyli w latach trzydziestych dziewiętnastego wieku, cierpią z dala od ojczyzny. Nie mają już swej codzienności, nie mają swojego zaścianka, nie mają na wyciągnięcie ręki przyrody, z którą mogą żyć w symbiozie. To dlatego Adam Mickiewicz buduje w Panu Tadeuszu mit. I dlatego możemy mówić, że jest to epopeja narodowa, która wprowadza nas w przestrzeń Polski szlacheckiej w dosyć ciekawy sposób baśniowej i pogodnej. Zatem Pan Tadeusz to taka baśń o Polsce, która odeszła w zapomnienie. To opowieść o radosnych czasach. To opowieść o świecie, który możliwe, że już nie wróci.
Ale chodzi o to, żeby o nim pamiętać. Chodzi o to, żeby wracać do tamtych czasów, do tamtych wydarzeń, żeby wspominać, jak dobrze jest żyć w gromadzie. Pan Tadeusz zatem to wspomnienie ostatniego promienia słońca nad Polską szlachecką. I warto w ten sposób pamiętać o tym tekście. I jeszcze jedna rzecz o panu Tadeuszu. Pod jednym z ostatnich filmów pojawił się komentarz, gdzie Bogdan pyta nas o kwestię związaną właśnie z tą lekturą. Bogdan pisze: zawsze mam problem przechodzenia między historią przedstawioną w tekście a Polakami na emigracji. Czy narratorem jest Mickiewicz, który opisując Soplicowo w baśniowy sposób stara się pocieszyć rodaków i wzbudzić tęsknotę za ojczyzną? Pytanie dosyć zasadne, bo jak sobie uświadomimy, że pan Tadeusz rzeczywiście powstaje na początku lat trzydziestych na emigracji, to można się zastanawiać po co. Co takiego się dzieje z Polakami w tamtym czasie, w tamtym miejscu, że potrzebowaliby takiego tekstu? Adam Mickiewicz sam siebie kreuje na narratora w tekście. Bo gdy spojrzymy na inwokację, to w inwokacji wyraźnie Mickiewicz mówi, że to on został uratowany od choroby i to jego dusza ma być przenoszona na łono ojczyzny, ma być nasycony tym obrazem, obrazem z lat dziecinnych. I tak samo pisze o sobie w kontekście tego, co się dzieje na Litwie w tysiąc osiemset jedenastym dwunastym roku w epilogu. Mówi, że to właśnie jest jego doświadczenie. A gdy spojrzymy na zakończenie dwunastej księgi pana Tadeusza, to Mickiewicz kończy to właśnie w taki sposób, jak baśń się kończy i ja tam byłem, miód i wino piłem. Więc mamy ten akcent baśniowości. Baśń również powoduje, że otrzymujemy rzeczywistość nierealną, zmityzowaną. Tak samo jak to, co żeśmy już wcześniej o tym mówili. Bogdan pyta, czy Adam Mickiewicz jako narrator chce w tym momencie kierować swój tekst do Polaków na emigracji. Tak, to jest główny cel Adama Mickiewicza. To jest główny cel napisania tego tekstu. Doświadcza różnych sytuacji związanych z obecnością Polaków na emigracji. Widzi, że jest to czas sporów, czas kłótni. Kłótni, które są spowodowane tym, że upadło powstanie listopadowe i teraz Polacy między sobą szukają i rozwiązania, i też winnych tego nieszczęsnego zakończenia. Polacy zastanawiają się nad tym, co zrobić i jak naprawić ten swój błąd. Zasadniczo nie myślą o tym, że nie wrócą do Polski tak prędko. Mickiewicz ma pewne przeczucie. Można powiedzieć, że widzi dalej.
I tworzy ten tekst po to, żeby wspominać już teraz ten kraj, który nie powróci tak szybko do bliskości z Polakami na migracji, bo Polacy nie będą mogli tam się przenieść. Zatem Adam Mickiewicz próbuje Litwę, ten najbardziej polski rejon, przybliżyć tym, którzy pozostają na migracji, którzy żyją teraz gdzieś na paryskim bruku. Żyją jako goście, tak jak to pisze Adam Mickiewicz w epilogu, nieproszeni i nie czują się tam dobrze. Potrzebują w tym miejscu, które wcale ich nie chce przyjmować, nie chce ich gościć, jakiegoś wspomnienia tych czasów i miejsc, kiedy było dobrze, kiedy było lepiej, kiedy pomimo różnych sporów można było dochodzić do wspólnego, mimo wszystko, spotykania się, świętowania i do godzenia się. To też było ważne dla Mickiewicza, żeby pokazać, że Polacy to nie tylko ci, którzy wchodzą w rozłam, to też ci, którzy potrafią się zjednoczyć. I że to ci, którzy zjednoczenie znajdą w bliskości ze sobą, to znaczy w bliskości swojej kultury, bo tylko oni siebie nawzajem są w stanie zrozumieć. Więc Mickiewicz, czyniąc siebie narratorem tej opowieści, pokazuje, że on wie, jak wygląda dusza stęskniona za Polską. On zna utrapienia emigranta, bo też jest emigrantem. I próbuje pokazywać innym emigrantom ten kraj, za którym on i oni tęsknią. Próbuje im pokazywać Polskę. Polskę może niespecjalnie rzeczywistą, ale taką, która będzie światłem, nadzieją w ich sercach. Nawet jeżeli nie będą w stanie jej zobaczyć przez najbliższe kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt lat, a może nigdy do niej już nie wrócą. Zatem tekst Adama Mickiewicza łączy historię, trudną historię Polaków z pewnym wyobrażeniem fantazyjnym, baśniowym. Właśnie po to, żeby tęsknota była w jakiś sposób ukojona. Tu nie chodzi o to, żeby pobudzać tę tęsknotę. Chodzi o to, żeby dać pewne lekarstwo na tęsknotę i ból rozłąki. Tej rozłąki, którą przeżywali emigranci w tamtym czasie na paryskim bruku. A może i ty masz pytanie, na które możemy odpowiedzieć? Zostaw je w komentarzu. I pamiętaj, zasubskrybuj ten kanał. Znajdziesz tutaj materiały przydatne do twojej matury z języka polskiego. Zapraszam cię również na platformę matura na maksa kropka p l. Znajdziesz tam kursy maturalne, które pomogą ci się przygotować na maksa, na maturę z języka polskiego. To co? Widzimy się?